Witam was bardzo serdecznie w nowej gierce na kanale. Od nowej gier, now, nowa gierka od Ninja Kiwi, BLOONS Card Storm. Wreszcie jest gierka, także sobie zagramy, widzowie, dzisiaj. Dzisiejszy odcinek będzie chyba króciutki, e, trzeba się nazwać. A nazwiemy się, nie wiem, Kubuś dwanaście może? Może być na przykład Kubuś dwanaście? Zobaczymy. Okej. E, tu jest chyba nick. Nie, tu ile mam lat chyba, dobra, okej. To napiszemy dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Okej. Trzeba się w ogóle zalogować. To widzowie. Albo dobra, ale po prostu się zal-, dobra, zalogowaliśmy się, okej, spoko. Zostawcie na starcie w ogóle łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. Jak chcecie w ogóle więcej, więcej odcinków z tej gierki. Także no. Zagramy sobie w ogóle samouczek sobie. Na początek trzeba zagrać samouczek. Jak, jak w każdej gierce. W ogóle ta gierka jest bardzo ciek-, bardzo fajna. Szczerze wam powiem. <clears throat> Także no, także sobie przejdziemy po prostu samouczek. Mi się wydaje, że cały sobie przejdziemy. No raczej tak, raczej cały sobie przejdę. Zobaczymy. Też napiszcie, czy byście chcieli na przykład więcej, więcej odcinków z tej gierki. Na przykład serię jakąś zrobić odcinków z tej gierki, bo gierka jest bardzo fajna. Moim zdaniem. Też, też będziemy później robić jakieś, jak będziemy z-, tutaj się w ogóle zbiera karty. Będziemy jeszcze robić jakieś takie specjalne deki, można będzie robić. Także no. Cyk. Cyk. Dobra. O kurde. Hmm. Weźmy balona. No, tak trochę kiepsko to wygląda. O kurde. Okej. O! Dobra, bierzemy to. Weźmy na to. No nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Szczerze, nie wiem. Szczerze, nie mam pojęcia, czy dobrze zrobiłem, ale dobra. Chwilę nam nie pójdzie ten. Ale i tak. Patrzcie, dostał. Do, bot dostał. Tak. No nie poleci ten balon przecież. Chyba że zrobię coś szybko, nie wiem.
A i tak, aha, okej, udało się i tak, spoko. <laughs> Spoczko. To jest na razie samouczek, to jest łatwiutko. Później zobaczymy, jak będzie się grało na, na, na graczach prawdziwych. Zobaczymy. <clears throat> A, można skipnąć ma-, dobra, mapę już skipnęliśmy, spoko. Dobra, teraz tak. Wezmę sobie to za zero. A, jeszcze nie mogę zacząć, okej. On dopiero zaczyna, spoko. Dobra, tu, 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 tu mam widzowie też skille różne, także no. Różne skillki mamy też.
One of my favorites.
Kurde, oberwałem niestety. Ale dostaliśmy. Bierzemy ten balon. Cyk. No i już udało się wygrać. <laughs> Nie no, to są, to są samouczki, okej. Dobra, zostało nam jeszcze jeden samouczek, dostaniemy coś. <clears throat> Nagrodę pewnie jakąś. Uuu, mamy ten, okej, spoko. Mm, ja sobie dam. Nie, dam sobie. Mi się wydaje, że to bym dał. Zastanawiam się, co dodawać. Nie. Damy sobie też to. I tu sobie na, to, na ten balon sobie damy. Nie wiem, czy to jest dobre. Szczerze? Nie wiem. A, trzeba zaatakować jeszcze, okej. Kurczę. Dobra. O, kurde. O ja. Super. Robiście. W ogóle ta burza jest, kurde. Nam stunuje. Aha, nie możemy nic zrobić, okej. Wygraliśmy. Spoko. Fajnie. Można odebrać sobie nagrodę.
Fired up and ready to go.
Staniemy bohaterkę. Gwendolyn, okej, spoko. Karty mamy. Bumerang.
Znaleźliśmy rzecz, okej, spoko. Możemy sobie dalej po w ogóle zrobić jeszcze dalej, żeby sobie odblokować. Widzowie. Zrobimy sobie jeszcze. Mam tutaj jeszcze coś do zrobienia? Zrobienia? A zróbmy sobie. O. E, znaczy pod obyna nie możemy, okej. Nie, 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 nie chcemy, nie chcemy grać raczej. Zastanawiam się, czy trzeba, żeby obyna odblokować. A, kasa. Okej. Dobra. Zagrajmy sobie gierkę, widzowie, z, z jakimś gościem. Po prostu. Zagrajmy sobie, widzowie, gierkę. Yy, zagrajmy sobie gierkę z gościem może. Jakimś. I co weźmiemy? Quincy sobie wezmę, mi się wydaje. Dobra. Yy, dobra, nie skipnę sobie. Może być ta mapa. Czy te karty mi odpowiadają? O, może być. Nie. O, snajpera dostałem.
I am Quincy, son of Quincy.
W ogóle na razie mamy...
I am also Quincy, son of Quincy.
Na razie mamy ten. Bo nic na razie nie można postawić na razie. <clears throat> On stawia, ok, tego balonika, spoczko. Tak shooter, ok. Ja sobie postawię snajpera? Czy tak shootera? Tak shootera mi się wydaje. Postawił. Dobra, rozbijemy sobie ten balon. Wiem, dostanę troszkę, no wiem. O. I sobie może tak shootera jeszcze postawię? Dobra, w razie czego postawimy tak shootera. Postawimy sobie. O kurde. To jest balon, też nie fajny balon to jest. Od razu idzie, kurde, dobra. E, ja sobie też dam mu ten balon. Tyk. Dobra. Stanie troszkę. Kurde. Okej. Okay. Dał. Um, dajmy sobie to. Dodamy. Ułożyć to. Jeszcze do Quincy mi się wydaje. Cyk. Żyjemy. Dobra, super.
Take that!
Tak. Sobie, dobra. Um,
Take that!
na razie, na razie nic nie mogę dać, ok. To, to mu zada damage, ok, spoko. O ja, naprawdę? Kurde.
Take that!
Nie wierzę. Dostałem. Niestety. Um, zużywam to.
This is my signature!
To jest dobre.
This is my signature!
Start mapkę jeszcze damy. To musimy pokonać raczej tego. O, dostał. Jak nam się uda wygrać? Ciekawy jestem. No nie! <laughs> Kurde, no nie! Czemu on ma takie dobre balony? Gościu.
Pop!
Hmm. Co? Zostawię sobie tą. Mam jeszcze jedno, dobra, mam jeszcze dart mapkę, mogę sobie postawić. dwadzieścia. <clears throat>
Take that!
Pokona mi tego, kurde. Tego gościu. Yy, dobra. Ja sobie dam tego balona. Tak sobie damy, dobra. I dajmy sobie to może.
You can all have some!
To będzie dobre. Mi się wydaje. To rozwalimy. Moab. Szczerze nie wiem, czy Moaba rozwalimy, zobaczymy. Że nam się uda. O ja, kolejny, no kurde, no. Nie wierzę. <laughs> Widzowie.
Take that! This is my signature!
No trudno.
This is my signature!
O! Po mojej stronie, okej. Hmm. To jedną rundę będzie szedł ten. No raczej już nie uda mi się pokonać, kurde. Czekajcie. Mam to. Podam na to. No bo na razie tak. Tak już chyba przegrałem. No pierwszy odcinek i przegrać? No trochę głupio.
Pop. Take that.
Dobra. Przegraliśmy chyba. Za chwilkę przegramy. Kurde, niech to. Um, muszę się pozbyć tego szybciutko. Łaba.
Take that.
Dobra. <clears throat>
Take that. Take that.
No, przegraliśmy.
I take the L.
Kurde, pierwsza... Nie no, pierwsza gierka i przegrana naprawdę. No trudno. Także widzowie... No ja będę widzowie kończył odcineczek. Zdobyliśmy tutaj coś, dobra, okej, spoko. Widzowie, będę kończył odcineczek, także widzimy się w kolejnym odcinku z, z, z BLOONS Card Storm, także do zobaczenia, cześć, pa pa!